Dzień dobry, witam się z Wami na moim kanale Szafa Retro. Dzisiaj sobie przygotujemy dwie ekstra dekoracje. Zobaczcie, wykorzystam do jednej z nich taką paterę. Ta patera została zakupiona przeze mnie w sklepie Tedi. Wczoraj przykleiłam tutaj, zobaczcie, klejem na gorąco taką bardzo uroczą, romantyczną falbankę. Uważam, że to dodało bardzo takiej subtelności i właśnie takiej romantyczności tej paterze. I będziemy wykańczać oczywiście elementami wielkanocnymi. To będzie pierwsza dekoracja. Druga dekoracja będzie z wykorzystaniem moich ulubionych domków. Zobaczcie, taki domek, który był zakupiony jako sklejka w naturalnym kolorze. Wczoraj pomalowałam farbą akrylową na brązowo. Przygotowałam sobie też taki płotek, też już przygotowałam właśnie malując na brązowo. Różne takie elementy, które myślę wykorzystam do tej dekoracji. Taką właśnie misę na kwiatki, zajączka. Zobaczymy, czy on zostanie wykorzystany, bo mam dwa do wyboru i się właśnie zastanawiam, czy oba wykorzystam w tych dekoracjach. I oczywiście dla naszego domku podstawą będzie, zobaczcie, taka deseczka, pewnie zakupiona w sklepie Action, podejrzewam. Też pomalowałam ją wczoraj na brązowo. I słuchajcie, pierwszy etap, jaki dzisiaj zrobię tutaj z Wami na wizji, to będę kładła drugą warstwę na ten domek. Tym razem na górę położę tutaj farbę już kredową, z tego względu, że zamierzam zrobić tutaj przecierkę. Czyli te domki teraz sobie pokrywam farbą właśnie, tak jak mówię, kredową, w kolorze takim ecru. I tutaj zauważcie, ta farba bardzo się mi sprawdza, bardzo się sprawdza ta farba z tego względu, no, że nie ukrywam, jest dobrej jakości, bo jest to farba kredowa Ani Sloan. I tutaj sobie teraz pokryjemy te domki właśnie taką jedną warstwą i to wystarczy, spokojnie właśnie jedna warstwa wystarczy. I później papierem ściernym właśnie zrobimy sobie przecierkę. I tak samo właśnie tą deseczkę, tą podstawkę też sobie pomalujemy tą farbą kredową i będziemy przecierać.
Drugi etap to malowanie tej patery, zobaczcie, tej deseczki. Też sobie właśnie zechcę ją dobrać kolorystycznie do tego domku i też zrobimy przecierkę, no bo chcę, żeby właśnie ogólnie ta cała dekoracja była w takim stylu shabby chic, prawda? Tak więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Myślę, że będzie bardzo właśnie tak subtelnie, delikatnie, czyli tak, jak ja lubię. I powiem Wam szczerze, że miałam już nie robić filmiku na YouTube w tym tygodniu, bo troszeczkę niestety się rozchorowałam. Pewnie słyszycie po głosie, ale z racji, że tutaj u nas w Mazowieckim kończą się już ferie, to pomyślałam sobie, że no na ferie to trzeba jednak przygotować coś ekstra, prawda? Zrobić takie podsumowanie ferii, no bo jednak 2 tygodnie wolnego to zobowiązuje do takich jakichś właśnie oryginalnych dekoracji. Chociaż tak jak mogliście zauważyć właśnie na tych króciutkich filmikach moich, które wstawiałam na YouTube, czy właśnie na inne moje media społecznościowe, przygotowałam dla Was w tym tygodniu też dwa właśnie okolicznościowe wianki mojego autorstwa z okazji narodzin dziecka. Tak więc kto jeszcze nie widział, zapraszam do takiego filmiku oryginalny prezent z okazji właśnie narodzin maleństwa. Możecie sobie zobaczyć, tam jest wersja dla dziewczynki i chłopca.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a
Nasze drewniane elementy spokojnie sobie schną, a my bierzemy się teraz za przygotowywanie patery. Zobaczcie, tu jest jedna kłopotliwa rzecz, z tego względu, że dół jest tutaj ażurowy, prawda? Jak zechcemy tutaj włożyć gąbkę florystyczną, to niestety będzie nam brzydko tutaj prześwitywać. Dlatego ja wyłożyłam sobie spód jeszcze takim papierkiem, akurat różowym, ale jakbym miała w takim kolorze ecru, to bym zdecydowała się na taki kolor ecru albo taką właśnie przygaszoną biel, ale nie miałam, trudno. Tutaj umiejscawiam sobie teraz gąbkę florystyczną. No i będę próbować tutaj już wkładać sobie kwiatki. Zobaczcie, mamy tutaj do wyboru albo takie fioletowe, albo żółciutkie róże. I powiem Wam szczerze, że chyba jednak zdecyduję się na ten odcień żółty. No dobrze, próbujemy. Zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. O, czy to nie będzie... Nie, myślę, że okej, że tak właśnie, żeby wystawały tak ciut ponad właśnie tę falbankę. Tak więc taka długość będzie idealna. Ja mam te kwiatuszki, jak widzicie, w takim bukieciku, prawda? Tak więc jestem zmuszona je obcinać. Oczywiście taka wersja w bukieciku jest zawsze troszeczkę droższa. Jeżeli robicie takie dekoracje w dużych ilościach, no to radzę Wam kupować też same główki. Zobaczcie, powkładałam już róże, również takie niebieskie gałązki. I teraz mam problem, co zrobić, żeby zakryć tą gąbkę florystyczną. I zobaczcie, postanowiłam, że po prostu tutaj umieszczę takie drobne jajeczka, prawda, wokoło. One akurat się tutaj super mieszczą w tą akurat przestrzeń. Tutaj kamerzysta zrobi zbliżenie, zobaczcie. Te drobne jajeczka, o takiej wielkości, idealnie się tutaj właśnie umiejscawiają. Tak więc super, bo one nam zakryją ten taki niepotrzebny, prawda, element. I tak to wygląda. A górę tej gąbki to myślę, że sobie przykryję po prostu tym mchem, takim jasnym. O, mam tutaj taki mech, zobaczcie. Zaraz sobie takim mchem wyłożymy To, co nam tutaj jeszcze wystaje. I oprócz tego oczywiście damy sobie jeszcze jakieś jajeczka na górę. Zobaczcie, ja sobie tutaj to tak wkładam w te przestrzenie. O, zbliż proszę tutaj kamerę. Jak wkładam tutaj w te przestrzenie, widzicie? Tutaj jest super. O, nie ma prawa być widoczna gąbka florystyczna. O, zobaczcie. O, i w ten oto sposób mamy już tutaj to wszystko pokryte. I tak to wygląda na tym etapie. Tak się prezentuje nasza patera. Zobaczcie, że ona jest bardzo ładna z każdej strony. Czy z tej, czy z tej. Właściwie ciężko mi powiedzieć, który to będzie przód, ale myślę, że tutaj ten, bo w środku będzie taki zajączek. Ja sobie teraz tego zajączka przykleję klejem na gorąco do tego naszego mchu. I myślę, że to już będzie pomału koniec, bo chcę, żeby ta dekoracja oczywiście była taka subtelna, żeby tutaj za dużo rzeczy jednak też do tego środka nie pchać. Tak więc myślę, że ten jeden zajączek, ewentualnie jeszcze jakieś jajeczko, to z powodzeniem nam tutaj wystarczy. Zobaczcie, jak to się prezentuje.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change.
Nasza paterka jest już gotowa. Farba również wyschła na tych drewnianych elementach, więc biorę się za przecieranie. Oczywiście wyrównuję sobie tutaj strukturę papierem ściernym, ale też zależy mi na tym, żeby w niektórych elementach wyłoniła się ta brązowa farba, która jest pod spodem, żeby właśnie uzyskać taki efekt shabby chic. Tak więc trochę nam to tutaj też przecieranie potrwa. O.
Bo ta farba kredowa była dosyć gęsta, tak więc zrobiła nam się tutaj jej taka grubsza troszkę warstwa. Ale to nic, nie ma to żadnego znaczenia. Powolutku sobie to poprzecieram. O. I szczególnie właśnie tutaj w tych kącikach zechcę, żeby zaraz się nam, o, czy tutaj na tych brzegach, żeby nam się powyłaniała ta brązowa farba. Wybaczcie, ale musiałam przecierać nad wanną, tak więc już przychodzę do Was z efektem finalnym, bo tutaj bardzo mi się kurzyło i zobaczcie, to jest efekt przecierki. Kocham ten moment, kocham ten moment, proszę zbliżyć. Kocham ten moment, kiedy ta powierzchnia jest tak gładka, tak delikatna, no po prostu uwielbiam, uwielbiam ten efekt po papierze ściernym. Dobrze, i teraz tak, mamy też przygotowaną tutaj tą naszą malutką <clears throat> deseczkę i przyklejamy sobie nasz domek przy użyciu oczywiście kleju na gorąco, tradycyjnie. O, zobaczcie. Może trochę za dużo, nie wiem. O, tutaj sobie go umiejscowimy. Myślę, że będzie ok. O, dobrze. O tak. Dobrze, chwilkę przytrzymam, niech on się tutaj właśnie dobrze umiejscowi. Kleju od razu się tutaj pozbywamy. No i tak, co jeszcze zechcę, żeby tutaj się pojawiło? <clears throat> Na pewno ta taka misa, to będzie właśnie misa na jakąś taką zieleń po prostu, prawda? Będzie tutaj element zielony. Na pewno też zechcę, żeby się pojawił ten płotek. Tak więc zaraz to poprzyklejam i zobaczycie, jak będzie wyglądał efekt końcowy. Zobaczcie, jak to elegancko i uroczo wygląda na tym etapie. Ja wiem, że takich dekoracji jest bardzo dużo w sklepach typu Woolworth, Tedi czy Action. Ostatnio właśnie pojawiły się takie domki, nawet też zrobiłam o tym króciutki filmik.
Ale zauważcie, że robiąc taką dekorację samemu, macie możliwość przede wszystkim wybrać sobie kolorystykę, jaka Wam pasuje do wnętrza oraz dobrać elementy dekory, które bardzo lubicie. U mnie tutaj jeszcze pojawi się oczywiście zieloninka. Tutaj już sobie włożę gąbkę florystyczną i zaraz będziemy dobierać tutaj jakieś gałązeczki. I powiem Wam szczerze, że jeżeli byłabym w posiadaniu takiego miedzianego rowerku czy latarni, to na pewno tutaj też pojawiłby się właśnie albo taki miedziany rowerek, albo latarnia, ale nie mam. Miałam płotek, tak więc muszę się zadowolić tym, co mam. Ale na pewno kolorystyka jest właśnie taka delikatna, którą lubię. Tak więc jestem bardzo zadowolona. Słuchajcie, i gotowe. Zobaczcie, dzięki temu, że taką dekorację wykonałam samodzielnie, mogłam użyć kwiatki, które lubię w odpowiedniej dla mnie kolorystyce. Akurat tutaj mamy lawendę, mamy dominujące kolory ecru, przecierkę, czyli to, co kocham. Zobaczcie, jaka subtelna, prosta do wykonania dekoracja, która na pewno zostanie ze mną na długo. Tak więc dzisiaj żegnam się z Wami z takimi właśnie dwiema propozycjami. Zobaczcie, jedna myślę, że taka całoroczna, druga oczywiście taka bardziej sezonowa, wielkanocna. Przypominam Wam, że ta patera jest wzbogacona taką romantyczną falbanką, tak, jajeczkami. Ta w ogóle ta żerka jest właśnie taka, zobaczcie, tutaj ma te przestrzenie, które trzeba było właśnie jakoś zakryć. Myślę, że ten papier też nam tutaj rozwiązał sprawę. Tak więc chciałam Was serdecznie zaprosić również na moje inne media społecznościowe. Zaglądajcie na mój Instagram, zaglądajcie na mój Facebook. Jestem również na TikToku. Zapraszam Was do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania, do zostawiania opinii na temat moich dekoracji. Ja się na dzisiaj już z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczoru. Do zobaczenia w kolejnych filmach.